Po tej wpadce z Lechem już tak w 100% się pan pozbierał. Pytałem też o trenera, no i potwierdził to zdanie.
No bardzo jest to dla mnie miłe, dziękuję, że za dobre słowo. Skoro ludzie z zewnątrz też oceniają, że zagrałem dobrze, to tylko wypada się cieszyć. Prawdziwego mężczyznę się poznaje nie po tym, jak zaczyna, po tym, jak kończy. Mam nadzieję, że jeszcze w ostatnim meczu z Legią Warszawa na wyjeździe również nie tylko ja, ale cała drużyna zagra fajny, dobry mecz i powalczymy o korzystny wynik.
A ten jeden punkt z Koroną to jest dobry dla was rezultat?
Na pewno troszeczkę niedosyt, bo w tej pierwszej połowie mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy. W drugiej połowie może troszeczkę z gry miała więcej Korona, wiadomo, trzeba punkt jeden szanować.
No jeszcze zagrał pan w takim kokonie no, większą część spotkania. Co tam się stało?
A zimno mi było troszeczkę w głowę i masażyści mi założyli czapki, oczywiście nie zderzyłem chyba się z Pawłem Stanu, bo szczerze mówiąc dostałem od tyłu i tak do końca nie wiedziałem, kto mnie tam uderzył w głowę, ale chyba Paweł, bo też miał rozcięty łuk brwiowy i miałem teraz dwa szwy po meczu założone, więc nic takiego wielkiego się nie stało.
A dziękuję.
No mów. No mów, Paweł. Nie przestraszyliście się tej ostrej gry Korony. W zasadzie cały mecz był dość, dość ostry. Postawiliście też mocne warunki Koronie.
Jak pamiętasz, rozmawialiśmy po meczu z Bełchatowem, już troszeczkę napomknąłem o Koronie, że to jest drużyna, która może nie jest jakoś najlepsza, powiedzmy, pod względem nazwisk w naszej lidze, ale wolą walki chyba stoją jednak na pierwszym miejscu. Myśmy wiedzieli, że jeżeli chcemy tu o cokolwiek powalczyć, musimy przeciwstawić to samo. Dziś się udało, myślę, że w pierwszej połowie nawet tej więcej walki było po naszej stronie. Dziękuję.